Wielka uroczystość podsumowująca z jednej strony wielkie spełnienie marzeń wielu osób, z drugiej strony otwierająca nowy rozdział w historii naszego Domu Kultury. Otwarcie sali widowiskowej po remoncie, otwarcie widowni uroczyste o godzinie 18, 5 stycznia w niedzielę koncert orkiestry kameralnej Silesian Art Collective pod batutą Mateusza Walacha z udziałem wokalistów, wokalistki Joanny Smajdor i wokalisty Rafała Szatana. To będzie wydarzenie dość eleganckie, dość uroczyste, jednocześnie z taką, myślę, dość popularną nutą, bowiem będą to różnego rodzaju hity karnawałowe, no, rozpisane na orkiestrę. Fantastyczne wykonanie, fantastyczny skład. Naprawdę wielka, wielka feta. Koncert poprowadzi Magda Grąziowska, aktorka znana z ekranów i telewizyjnych, i kinowych, między innymi znana z ostatniej produkcji Juliusza Machulskiego Ambasada. Zaproszenia na ten koncert rozeszły się w zatrważającym tempie. No bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo szybko. Mamy oczywiście też mieliśmy przewidziane miejsca dla gości specjalnych, dla których to miejsce znaleźć się musi, więc o to mogą być spokojni, bo są rezerwacje porobione. No niemniej chcieliśmy również, żeby mieszkańcy Kuźni mogli sobie tutaj podejść i odebrać zaproszenie. I tak się stało dosłownie w bardzo, bardzo krótkim czasie rozeszły się wszystkie zaproszenia, także niestety jest nam bardzo przykro, zostały już miejsca wypełnione po brzegi.